Witamy Państwa. Sobota. Jesteśmy już po piątym, ostatnim locie, ale jednak doszedł jeszcze lot. No oczywiście kto chce tam dawać się okręgowy <clears throat> z Niemiec. Nie pamiętam tej miejscowości dokładnie. Nie wiem, tutaj mówię, nie wiem, czterysta, prawdopodobnie czterysta dwadzieścia kilometrów. I zobaczymy. Tu wybiorę chyba dzisiaj stąd dziesięć albo piętnaście sztuk, jeszcze zobaczymy. Już mam znaczy dziesięć wybranych, jeszcze zastanawiam się nad pięcioma dokładnie. I pojadę jeszcze na ten szósty dodatkowy locik. Niech pokażę, co potrafią. Dobre ponad czterysta kilometrów. Doszedł nam wczoraj jeden gołąbek jeszcze z pierwszego lotu. Długo go nie było. Dzisiaj doszedł gołąbek z trzeciego lotu, bo patrzę na listach, kiedy one poginęły i coś się jeszcze skądś tam się schodzą. Gdzieś trochę posiedziały, posiedziały gołąbki jeszcze wracają. Także jutro niedziela, popatrzymy. A na pewno będzie przed nimi, z tego co obliczam, to będzie no, pięć godzin, ponad pięć godzin dobre lotu. Wszystkie nie idą, bo już mam za mało. Nie mogę sobie pozwolić, żeby w razie czego mi tyle gołębi zginęło. Także dam swoje najlepsze młode lotniki, które mają najwięcej konkursów. Niech pokażą, co potrafią. Zobaczymy, okaże się jutro, czy dadzą radę, czy nie. No jest kawałek drogi, no. Ale to jest gołąbek pocztowy. Liczymy na tego właśnie też siwego. Też dobrze leci. Czwarte, trzecie miejsce. Tu jest, który siada tak pierwszy, drugi zawsze. Też siwy samczyk. Też jutro idzie. Tutaj też z tą obrączką zaznaczoną też, znaczy jutro, no dzisiaj idą na lot, a jutro będą puszczone. Czerwony się zastanawiam, zobaczę jakie ma jeszcze, muszę mu zobaczyć pióra jakie ma.
Także panowie, jutro jeszcze będzie jeden locik, zobaczymy. Będzie mała adrenalinka jeszcze. Tam siedem już te roczniaczki sobie odpoczywają. Jeszcze młódki są po nich te ostatnie teraz. Ale tylko cztery zostawię. Te zabrączkowałem. Cztery zostawię później. Niech sobie są. Nie mam za dużo tych gołąbków. osiemnaście. W sumie tam osiemnaście jest roczniaków razem z tymi czterema starymi chyba. To mam czternaście roczniaków mi zostało tam. I cztery chyba, jeden pięciolatek, jeden trzylatek, ten, ten od brata jeszcze od Arka. Co lata, co latały tu u mnie w tym roku. Także tam nie ma dużo. Tutaj też nie będzie za dużo. Także na zimę zostanie pięćdziesiąt gołąbków. Także pozdrawiamy wszystkich. Do usłyszenia jutro na filmiku. Zobaczymy, jak gołąbki będą siadać. Pozdrawiam, dobry lot.